Hej. Eee, dzisiaj nie nagrałem nic rano, bo się trochę śpieszyłem, ponieważ o ósmej musiałem wyjść, iść pięćdziesiąt minut, żeby zdążyć na autobus. I zaraz nie grałem. Mogę powiedzieć, że hostel, w którym się zatrzymałem ostatnio, jest prowadzony przez bardzo miłą Polkę. Eee, I ogólnie było przyjemnie. Szczególnie na swoją cenę. Uważam, że bardzo fajny hostel. Polecam. No link pewnie wrzucę w opisie. Eee, teraz jestem już przy Reinbringen, jak widać przed wami. To jest to nade mną. No i ogólnie pokazuje, że powinno być względnie bezpiecznie. Mamy tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem schodów, co jest <clears throat> właściwie chyba największą liczbą schodów, które będę wchodzić, tak jakby jednorazowo. Tu jest trasa, którą sobie też nagrywam po to, żeby móc potem spojrzeć. I co? No i idziemy. Kolejny dzień na Lofotach. Sobota. No. To teraz jestem przy, na początku, który już mówiłem to dwa razy i za każdym razem mi się nie włączyło. Jest ten, jest wodospadzik, jest widoczek. Taki średni, bo są drzewa, ale z góry będzie lepszy. Mm, są schody, wydają się całkiem spoko przygotowane. Eee, no i co? Idziemy. Pokazuje, że to jest kilometr jest na górę. To jest kilometr schodów. Jej, będzie zabawa. Dobra, widzimy się pewnie albo po drodze, albo na... A tu mamy wyjazd tego tunelu, o którym mówiłem. Widzicie? Zanim sobie idziemy. Popatrzcie. Dwie, jedna, druga tęcza. Dwie tęcze. Idziemy szukać złota.
E, ogólnie nie wszedłem na, na Reinebringen. Zastanawiam się pewnie, czemu nagrywam tego aparatem. Bo pada i nie chcę mi się go wyjmować, bo tam suszenie go jest masakryczne. Się boję, że go uszkodzę. Ja sobie nagrywam telefonem. E, no jest tęcza, patrzcie jaka ładna. Nie, nie wiem, jak dobrze ją widać, ale tu ją widać bardzo dobrze. A ja idę szukać garnca złota na końcu, bo co, coś mi się należy z tej wycieczki. Mówiłem już e, na fragmencie, chociaż może to wytnę. Dobra, więc postanowiłem, że nie będę chodzić. Jest ślisko, te schody są długie. Ja jestem zmęczony już po tym też kilku dniach. E, plus ponieważ jest ślisko, cały czas się ślizgałem. I o ile to nie było takie ślizganie, jak to było, było wczoraj na błocie, tylko takie bardziej powiedzmy kontrolowane, bo to były schody mimo wszystko ułożone, to uznałem, że nie mam siły na to, że się boję, więc, e, więc co? No i że z tym plecakiem to nie będę wchodzić. Plus chciałem wejść głównie dla widoczków, a widoczki, no serio, jakby wyjąłem aparat, bo przestało padać i, i zaczęło padać. Więc tak, e, no ogólnie tak, już miało padać cały tydzień, ale zmówiło się i zaczęło dopiero dzisiaj. Powinienem być chyba za to wdzięczny, że, że jest taka opcja. No, a widoczków nie będzie, bo jest mgła. Więc no, mm, teraz jestem w Reine. To jest miejscowość tuż pod szczytem, na który chciałem zdobyć. Na takiej, takiej półwyspie właściwie. Zresztą bliżej do wyspy niż półwyspu, bo połączenie z lądem jest mamy szerokość, nie wiem, czterdzieści metrów, a wyspa długość pół pewnie z dwieście trzysta. No ale to półwysep, tak. Eee, tu jest kościółek. I chyba sobie podejdę pod ten kościółek, bo czemu nie? Mam czas. Ja sobie podejdę pod kościółek. Patrzcie, jaki ładny. Tam jest góra. I śnieg, który przed chwilą zauważyłem też. I mam takie, to dobrze, że nie wchodzę. Bo jeśli tam mamy śnieg, to tam jest lodowato już. Ja nie chcę. O, patrzcie, jaki ładny kościółek. I norweski, o. Taki skandynawski kościółek, no co mam powiedzieć. Domki też skandynawskie. Typowe. No patrzcie, no ładne. No co mogę powiedzieć. Hej. Eee, no więc myślę, że sobotę i niedzielę wrzucę razem jako odcinek, ponieważ dzisiaj mało się działo. E, jutro się będzie mało dziać. No ja już jestem sobie w sobotę, skończyłem dzień, jestem w pokoju. Pokój całkiem przyjemny. Patrzcie, mam nawet widok na miasto. Nie kłamę, jestem w Nowym Jorku, taka prawda. No a tu mam fajny widok na muflony. Czy jakieś inne owce, nie wiem, nie znam się. No ale kurde, to jest jednak luksus. To jest jednak luksus. Nie, a poważnie, to jakby najbardziej imponującą rzeczą ze wszystkiego jest ten widoczek.
Jakby, wow, spójrzcie sobie, kurde. Tam, nie wiem, czy to widać teraz, no, tam są góry. Tam jest, tam jest, to jest, to jest fiord. Ta woda to jest fiord. Jest naprawdę ładny widoczek. I trochę przeszkadza tylko wysokość i fakt, że jest zimno. Ale poza tym jest super. E, także plany na jutro jakieś tam mam. Zobaczymy, co z nich wyjdzie. A na razie... Na razie się zorientowałem, że mój chleb jest zmasakrowany. No dobra, może jeszcze jest otwarty sklep, to pójdę i to kupię. Dobra, to siema i do zobaczenia jutro.